Dzisiaj pokażę Wam, jak wyglądało 5 zł 950 lat temu. Będzie o folisie anonimowym z Bizancjum, monecie, którą już kiedyś Wam pokazałem, którą dostałem w prezencie, więc zapraszam Was na ten odcinek. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Jeżeli ktoś jeszcze nie subskrybuje, teraz można kliknąć subskrypcję. Pamiętajcie również o komentarzach. Jestem Wam niezmiernie wdzięczny za dyskusję, która pod filmami się toczy. A jeżeli ktoś chciałby wesprzeć kanał, również informacje znajdziecie tutaj pod filmem. Dobra, powiedziałem o piątce i nie jest to przypadek. Zanim może przejdę do szczegółów na temat tej monety, właśnie powiem Wam o jednej rzeczy, którą znalazłem. Zaczynając od tego, że ten follis, dokładnie ta moneta, którą tutaj widzicie, to jest moneta, którą dostałem w prezencie. Jedną z pierwszych rzeczy, która mnie zaciekawiła, no to było pytanie, ile można było za to kupić w epoce. Zacząłem szukać i bez wchodzenia w szczegóły, bo o tym sobie przygotuję kolejny materiał, trafiłem na takie określenie jak trofa, które zostało wprowadzone przez profesora Żabińskiego. I to określenie mniej więcej określa, no określenie określa, fajnie powiedziałem. I tutaj ta trofa określa wartość w walucie, która obowiązywała w danej epoce, wyżywienia dorosłego człowieka. Czyli możemy powiedzieć, że dzisiaj na wyżywienie przyjmujemy, że wydajemy mniej więcej około 15 zł. Tak można by to wyliczyć, to również do takich materiałów dotarłem. Nie mówimy tutaj oczywiście o wykwintnych restauracjach, tylko o tym, że kupujemy dla siebie jedzenie, czyli dałoby się kupić. Tutaj oczywiście są informacje, ile to ma być kalorii, jakie składniki, ale to na razie zostawmy z boku. Czyli powiedzmy, że 15 zł, tak sobie przyjmiemy wyżywienie dzisiaj, a według właśnie profesora Żabińskiego w X wieku, tutaj mamy monetę z wieku co prawda XI, ale w X wieku wyżywienie kosztowało 3 folisy, czyli można powiedzieć odpowiednik naszej piątki, nawet gabaryt się zgadza. Dobra, przejdźmy sobie na razie tą piątkę sobie odłożę na bok, bo to powiedzmy jako ciekawostka, ale dajcie mi znać, czy chcielibyście właśnie troszeczkę więcej informacji na temat tej trofy. Da się znaleźć na ten temat trochę informacji właśnie w internecie, sporo materiałów również na blogach numizmatycznych czy felietonach numizmatycznych właśnie poświęconych numizmatyce na ten temat jest. Jest to niezmiernie ciekawe. Dobra, ale wracajmy do tego folisa anonimowego. Słuchajcie, follis anonimowy. Najpierw parametry techniczne. Średnica tej monety wynosi mniej więcej od 23,5 do 26 mm. Jak widzicie, ona jest delikatnie nieforemna, czyli tutaj mamy troszeczkę więcej, tutaj troszeczkę mniej. Waży ona 5,88 grama i jest to dokładnie moneta z lat 1078 do 81 i wybita została za panowania Nicefora III w Bizancjum w Konstantynopolu. I jest to tak zwany follis anonimowy. Anonimowy z tego względu, że nie ma na tej monecie żadnej informacji o władcy.
Moneta ta przedstawia Jezusa Chrystusa i tutaj mamy dokładnie wizerunek Jezusa Chrystusa, dokładnie Chrystusa Pantokratora w aureoli, trzymającego Ewangelię. Mamy tutaj również litery, skróty greckie IC, XC, które mówią dokładnie Jezus Chrystus. I tak jak powiedziałem, nie ma poza informacją o Jezusie Chrystusie żadnych informacji o władcy. Uznawano wtedy, że na monetach przedstawiany jest wizerunek Króla Wszystkich Królów, czyli właśnie Chrystusa. I zwyczaj bicia takich monet został zapoczątkowany w roku 969 i trwał przez 123 lata. Tych typów właśnie takich folisów anonimowych z Bizancjum jest podobno około 16 i jak wszystko dobrze pójdzie, no to będę miał okazję pokazać Wam tych monet troszeczkę więcej, ale na razie to jest jakby plan na przyszłość. Dodam tylko, że nie będą to moje monety, ale będę miał wgląd do bardzo ciekawej, bardzo ciekawej kolekcji. Zerknijmy sobie na drugą stronę, jak ta moneta wygląda. Słuchajcie, tutaj mamy krzyż. Ustawię tylko, dobra. Tutaj mamy krzyż po prostu, na dole jakieś ornamenty kwiatowe, po bokach krzyża takie większe kule i dwie mniejsze i tutaj odwrócone dwa półksiężyce. Tak ta moneta wygląda i jest to moneta wybita w brązie. Jeszcze raz sobie tutaj, o, zobaczcie, ona jest przewracana mniej więcej, czyli można by powiedzieć, że jest to taka odwrotka, jeżeli ktoś chciałby to w tej nomenklaturze tak określić, czyli odwracamy ją nie jak monetę polską, tylko jak monetę na przykład amerykańską czy francuskie franki, które już nieraz Wam pokazywałem, aczkolwiek podejrzewam, że ten właśnie obrót będzie losowy, a nie stały, wynikający z techniki bicia tych monet. Dobrze, więc taka fajna moneta właśnie do mojego zbioru trafia i powiem Wam szczerze, że największą frajdę miałem w momencie, gdy mogłem sobie szukać informacji na temat tej monety, no bo napisaliście mi pod filmem, gdzie pokazałem Wam tą monetę, kilka fajnych wskazówek, no które, nie ukrywam, mocno mi uprościły te poszukiwania, bo jest to, nie wiem, czy o tym wspomniałem, że tych typów jest około 16, a ten dokładnie typ to jest typ I. I jak podaliście mi właśnie tą informację, no to wpisując to w internet naprawdę sporo można znaleźć na temat tych folisów anonimowych. Jest wiele osób na świecie, które dokładnie te monety kolekcjonuje. No, bardzo ciekawy, bardzo ciekawy temat.
Ja jestem niezmiernie zadowolony, że właśnie taka moneta u mnie w kolekcji wylądowała. No i słuchajcie, to jest tak, że czasami coś, co wydaje się stosunkowo proste, daje Wam naprawdę sporo radości, no bo umówmy się, to jest moneta, którą da się kupić stosunkowo w rozsądnych pieniądzach. To nie jest moneta, która kosztuje majątek, tak jak niektóre talary czy dukaty z okresu Polskiej Królewskiej. Ja myślę, że można by ją przyrównać do jakiegoś trojaka krakowskiego, jeżeli chcielibyśmy z okresu Zygmunta III Wazy, na przykład tam z 1623-4, który również w jakimś stanie obiegowym da się kupić za parędziesiąt złotych. Myślę, że tutaj będzie podobnie. Ta moneta pewnie może kosztować około do 100 złotych, więc tak jak powiedziałem, nie jest to jakoś specjalnie droga moneta, natomiast tyle, co ona dała mi frajdy ze względu na to właśnie, że mogłem sobie poszukać informacji na ten temat, dowiedzieć się co nieco. No i samo to, że udało mi się znaleźć właśnie informację o tej trofie, ile za tą monetę w danym czasie można było kupić, no czasami naprawdę, naprawdę warto zainteresować się czymś, co jest całkowicie poza takim naszym kręgiem głównym zainteresowań, tak jak u mnie są to powiedzmy te monety pięciofrankowe. Ta moneta naprawdę dała mi sporo frajdy. No i spędziłem, powiem Wam szczerze, bo akurat opracowywałem sobie ten materiał w okresie świąteczno-noworocznym. No troszeczkę czasu mi to zajęło, ale takiego czasu naprawdę z przyjemnością spędzonego. Więc dzisiaj, słuchajcie, taki materiał krótki na temat Follisa anonimowego. Dajcie mi znać, co wy myślicie na temat tej monety. No i przede wszystkim zapraszam Was do dyskusji tutaj pod filmem. Jestem ciekawy Waszych opinii. No i jeżeli macie jakieś ciekawostki na temat trofy i chcecie się nimi podzielić, może macie również jakieś linki do materiałów, bo na ten temat też chciałbym przygotować film, no to piszcie mi, czy wrzućcie mi je tutaj do opisu pod filmem, na pewno, znaczy do komentarzy pod filmem, na pewno je wykorzystam w przyszłych materiałach. Słuchajcie, bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego materiału, no i zapraszam Was na przyszłe filmy. Dzięki, cześć.